Dzień dobry! Przyjechałyśmy z Aomori. Jestem Sumira Herai, a ja Nozuki. Damy z siebie wszystko. Witamy. Dobrze. Lecz w tych okolicznościach witamy się, mówiąc miło mi poznać. Pozdrowienia Gejsz i uczennic Majko są wyjątkowe. Musicie się ich nauczyć. Miło mi poznać. Właśnie. Było mi poznać. Było mi. Było. Mi, mi, poznać. mi poznać. Mi poznać. Źle mówisz. Miło mi poznać. Dobrze. To matka Azusa. Do mnie również będziecie się tak zwracać. Jestem matką, nie matroną, takie mamy zasady. Do starszych dziewcząt mówcie: siostro, choć nie łączą nas więzy krwi, jesteśmy jak rodzina. Wnieśmy wasze rzeczy na górę.